Na początku jak zwykle jakieś pozdrowionka. A zatem przechodzimy do losowania. A zwycięzcą zostaje Ada Skoni w grze kapsiak, gratulacje dla zwycięzcy Ubijanie drugiego bossa na drugim poziomie z King Dokładna nazwa Achtrin Kapitan, level 127. I tutaj drobnęła z niego twarda skóra. Tutaj ubijanie bossa na innym cecha A tutaj jest bossa, poty. a tutaj kontynuacja wieży Sungmachi. Poziom szósty, piętro pierwsze. Jak może było na wejściu zobaczyć, yy, piętro to jest na mrok. Piętro pierwsze jest lightowe, Jak można zobaczyć, może zbijać nawet full na eku, na średnie, na potwory, na największy teamage. Drugie w sumie chyba też, tylko trzecie trzeba się ubierać na umy, nie? Na te bossy. Tutaj najlepiej mieć jakiś dobry talizman z 25 na mrok, plus yy, daje nam z alchemii odporność na mrok i jakaś rybka jeszcze też by się przydała, żeby tak na wyższych piętrach będzie ciężej stać. Piętro pierwsze zrobione, lecimy na drugie. Drugie piętro wypadło, zabij wszystkie potwory w określonym limicie czasowym. A tutaj zobaczyłem, że dostałem pozytywny bonus, wartość ataku plus 200. No. Drugie piętro zrobione, lecimy na trzecie. Yeah. Oh. Ostatni hit w bossa i zbity, lecimy teraz na siódmy poziom.

Pierwsze piętro git, lecimy na drugie, a na drugi metin z tymi łukami, Coś się nie ruszałem, jak się zrobi hita w tego metka to wtedy atakują wszystkie naraz, najlepiej wybić sobie część, a potem hitnąć w metka i zabrać wróg ściany i zbić razem w kupie jak są. Jeszcze parę słów o nowym konkursie. W sumie takim samym jak w poprzednim odcinku. Te same zasady. Do wygrania tak samo: 50 sms. Jedno osoby wygrywa Lajk, komentarz ze swoim nickiem z gry. Dokładnie, na chlebie, bo ja to będę poszło wysyłał, żeby każdy to otrzymał. No i subskrypcja, nie? We're reaching for our bleeding heart. All that's left is a deeper scar. We're stronger when we are apart. Fight our way back to our spark. I wonder can we make it work? Tell me, won't you stay? Cause my mind is in a haze. All the voices lead astray. So won't you stay? 'Cause I slowly lose my way, where I quietly go insane. I teraz drugie piętro zrobione, lecimy na trzecie. You know you're toxic. I'm being honest. I can't take it anymore. High stakes, can't hold me. High stakes. Black heart, white dress. Kiss first, bites next. Drinks out, time's up. No trust, I'm gonna find out. Yeah, fooled once, played twice. Froze up and I stayed nice. Did you? Now I'm doing me. Eyes locked away, now you set me free. Oh.

W tamtym czasie co byłem na wieży to jeszcze miałem widzę tutaj precyzję na M4 jakiś ósmy level Nie miałem w ogóle ten Ekunavita nie miałem ta podwójnego, tylko ten jakoś połowiczny, te 10 HP

Trying to find wherever we lost touch. If we deny nature's design, what will it cost us? But I love your essence. Even through all the stress, and I find myself counting seconds to lock and be in your presence. Cause I time is precious, but it puts us through the test, it seems. Arguing over nothing and complaining about everything. Sorry, I broke your heart. That was never my intent. Just know I'd rather let you go than to ever let you down again. It isn't hard. Piętro drugie zrobione, lecimy na trzecie. you first i never meant it only said it just to make you maybe hurt. we should take a break maybe we could break the curse then we'll try it once again but it only makes it worse where you've been at who you've been with who you've been talking to because the truth hurts but the unknown is haunting you in a fight without the hope to win because we break up make up now we're at each other's throats again sorry i broke your heart that was never my intent just know i let you go than to ever let you down again. Cause there's no one on this planet that can ever take your place. But growing up is understanding that your heart is gonna break. And oftentimes the right decision is the hardest way Bossy zbite, lecimy na poziom dziewiąty. Poziom dziewiąty to już żywioł błyskawicy. Tutaj patrzyłem w karty potwora, ale to jeszcze mam dopiero na początkowych etapach, więc nie będę miał wartości, ani siły żywiołu z tego. Piętro pierwsze zrobione, lecimy na piętro drugie. Piętro drugie szachy, czas zbić te pary potworów nienależące do siebie, w sensie wyglądem albo miejscem, jak tutaj jest ułożenie na planszy, jak tam zbijało. Tu jest inny obiekt, tam jest nim czego zbić i będzie git. I piętro drugie zrobione, lecimy piętro trzecie. Tu już było prawie blisko, że padł. Ale patrząc na to, że mam 10, prawie 11 kHp i zbijam te bossy, to i tak jest kozak. Gitara, poziom 9 zrobione, lecimy na 10. No i to by było na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.